Panowie! Open the gate.
Już, chwila.
Sprawdzić mu dokumenty najpierw.
Bolec, żebym ja tobie dokumentów nie sprawdził. Co?
Zamknięcie, jakiś typ w kominiarce chce wjechać.
Dobra, zdejmij tą kominiarkę.
Odsuńcie się.
Zamknięte. Dobry, zamknięte.
A, co ty? Jaki szpagat, kurwa. Dobra, kładź łapę na głowę. Ręce za głowę kładź. Ręce za głowę mówię.
Hello. A nie.
Nie podchodź, bo strzelę! Nie podchodź, bo strzelę!
Puść to, puść to.
Rzuć to!
Urwa, nie mam amunicji. <laughs> Panowie, it's a prank!
Ty wiesz, że
Teraz dam prank, kurna.
Niech on spadnie na dół.
Dobra.
901 status pierwszy.
No witam pana ryba.
Ja muszę przejść szybko na komendę, bo...
No witam. Jeden, bo ktoś ukradł 100 tysięcy w teczce.
Kurwa, takie to masakra.
Weź tam ktoś pod...
Co panowie? O co chodzi?
Kurwa, obrażają mnie.
<clears throat> Co? Kto cię obraża?
Kto cię obraził?
Co?
Atakują.
Kto cię obraził?
Oskarżają mnie, kurwa, jakieś pomówienia tu.
Od razu mówi, że obrażamy.
Że jakieś powiedziałem. No,
Obraziłeś? Który obraził Zbigniewa?
A w napadzie mają dwóch zakładników, prawdopodobnie są uzbrojeni.
O Jezus. Ała!
Śmigłowiec wywalił znowu.
Umieram!
No jak to znowu wywalił?
Po co on to brał? Znowu go wciągnęło.
Znowu komendant leży.
Teraz wracaj.
Raczej nie warto tak wyciągać.
Ja no naprawdę.
Ja.
Na pobocze.
Gdzie dokładnie jeszcze raz? Okej. Wysłałem już tam kogoś.
Zaczyna się napadu w Colchester.
Proszę pana, przestanie pan nago biegać po szpitalu?
Nago?
Nago. Muszę sprawdzić.
Ja idę do lasu. Do lasu idę.
Nie idzie pan.
Idę do lasu.
Zapraszam pana za mną. Proszę pana, bo użyję środków bezpośredniego przymusu.
No dobrze, ale gdzie? Tak? Do przodu? Do przodu mam iść?
Słucham?
Do przodu?
Nie, zapraszam za mną.
Na pewno? Ja się boję.
Albo się pan zatrzyma. Stój, kurwa! Gościu, stój! Stój, mówię! Czarne Camaro odjeżdża ze szpitala, 10:80 za nim, 10:15 za czarnym Camaro. Chevrolet czarne Camaro odjechało ze szpitala właśnie.
Sobie wybił chyba.
A co to było z tym pobiciem?
Za gościu.
Wyszło.
201 kod czwarty dla kodu szóstego.
Panie władzo, szeryfie.
O co chodzi?
Co z tym pobiciem?
Z jakim pobiciem?
No pobili mnie na komendzie. Obdukcja chyba już przyszła, tak czy nie?
<laughs> Nie, bardzo dobrze.
Cwele!
No i
Kurwa, znowu. No,
Nie, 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 proszę zatrzymać.
Nice. Chyba się nie zatrzyma.
Panie obywatel.
Dobra, zatrzymany!
Uciekać, uciekać! Odsuńcie się szybko! O Jezus! Wybuch pod komendą...
Dużo tego ma, a nie jestem pewny, czy jakieś przedawnione. Zapraszam.
Jest godzina 22.
Jak osoby na komendzie dobiorą się w pary
Jestem wężem.
Co się dzieje?
To jest w aktywnych sprawach, nie? Ja nie wiem.
Chciałem tylko, żeby fala ich dotknęła, ale nie żeby ich zabiło.
Proszę o uwagę. Z powodu zagrożenia pożarowego budynku zaistniała potrzeba ewakuacji. Proszę o niezwłoczne opuszczenie środkowych i ochrony. Proszę poinformować o zaistniałej sytuacji osoby, które z różnych powodów mogą nie słyszeć tego komunikatu oraz pomóc osobom mającym trudności z poruszaniem.
No.
Gdzie
Nie!
Co za dał?
Się pojawił.
Wszystko w porządku tam?
Pożarnicy!
Nie.
Idzie, idzie, idzie. Chodź. Chcesz coś jeszcze kupić?
Proszę pana?
Tak?
Czy pozwoli pan, że zobaczy, co pan trzyma w plecaku?
Dobra, to tylko się tutaj wezmę szybko i ten przybiorę i zostawię plecak w aucie.
O.
Dobra, to nie wiem, odzwonię do pana, jak skończę. Dobra.
Dzień dobry.
Dobry. Pan co tu robi?
A powiem panu, byłem adwokatem, wybroniłem kolegę. Siku mnie wypuścił pan funkcjonariusz i się zgubiłem. Nie wiem, którędy do wyjścia, taką dużą macie tą komendę, wie pan. Tędy?
Mhm.
Wykurwiaj.
Tej egzekucje. Pan poczeka.
Gościu, zdradzasz mnie.
Halo? Pana w czapeczce.
Spierdalajcie! Gościu! Kurwa, gościu, no idź stąd, że! Spierdalaj! Kurwa! Weźcie go! Zastrzelcie tego jełopa strażaków. To jest tylko i wyłącznie moja decyzja.
Ja robię? Akcję ratunkową.
O co chodzi?
Proszę pana na dachu.
Jak zamknięty sklep, no przepadam.
Co ty kombinujesz, gościu? Wow, wow.
Akcja ratunkowa.
Nie, nie zejdę. O kurwa! To nie ja! Co Jezus! Funkcjonariusz down! To nie ja!
Muszę panu przeszczególnie.
Kurwa.
Zejdziesz z tego dachu, czy mam ci pomóc?
O co pani chodzi?
Złaź z tego dachu!
Proszę sobie stąd iść!
Nie dotykaj!
Ewka zejdź, Ewka zejdź, ja się nie będę pierdolił z tym, kurwa.
Ach!
Hej go! Gnoja.
Proszę nie wchodzić! No, no! Aaaa!
O Jezu! Stajzowałem go, kujcie go dalej, bo...
Jak on to zrobił?
Ja? Skoczyłem na dach.
O kurde, gościu, idź, nie pytaj tyle zadań. Co ty, gościu, zadajesz jakieś głupie pytania? O Jezus.
3, 4. Jak w sumie myślę,
Którędy, gdzie? Do końca?
Do końca lewe. To to akurat.
Jest. Dobra. Dobra. Proszę poczekać.
Gdzie? Co pan tutaj?
No proszę poczekać, nie?
Proszę to tworzyć.
No jak co otworzyć, no?
No, co ma zrobić?
Zamykam od środka. Od środka zamykam.
Mnie to nie interesuje.
To, że mu życie nie wyszło, to nie znaczy, że przestępca od razu. O. Dwa strzały.
Stejsowany, stejsowany, bo jest.
Kurwa.
Ha, wiedziałem, że to będziecie zrobić.
No przecież to było i on myśli, że jestem idiotą, no kurwa. Panie, wszystko pan robi debila, no.
Nie no, ja przyszedłem, nie, że tylko on tak myśli.
Ucieczka przed funkcjonariuszem, kolejne miesiące. Potrzebuję wsparcia, próba ode mnie uciec, złapałem go. No ucieczką, powiedziałem, ucieczka przed funkcjonariuszem i niewykonywanie poleceń.
Przepraszam, wpisywałem na telefonie.
Mhm. Dobrze, to mamy... Grozi panu 5000 mandatu i 20 miesięcy.
Ej, co jest? Halo?
Co jest?
Widzicie go?
Tutaj jest, tutaj.
Aha, dobra!
Znów jak ty przyznałeś badania
Dobra,
Rzeczywiście.
lekarskie.
Pan jest dla mnie za szybki, ty.
Ktoś jest przy wejściu, sprawdzę.